Jadę tą furą po mieście, jadę, żeby się pobawić. Jadę tą furą po mieście, jadę z moimi ziomami. To nie moje cztery kółka, ważne, że robi wrum. To nie moje cztery kółka, ale za mną jest mój tłum. Jadę tą furą po mieście, jadę, żeby się pobawić. Jadę z tą furą po mieście, jadę z moimi ziomami. To nie moje cztery kółka, ważne, że robi wrum. To nie moje cztery kółka, ale za mną jest mój tłum. To nie moje cztery kółka, ale jest mój tłum. Przede mną jakby czarna dziura, myśli pośród chmur. Gwiazdy pośród chmur, gwiazdy pośród chmur, ej, chmur, ej. Oświetlają głowę, no a jest noc, więc powiedz w sumie mi po co. Nawet największy dureń wie, że najgorzej myśli się nocą. Overthinking to non stop, cały czas jazda prosto. I mam nadzieję, że będzie jak kiedyś mówię, wyjdziesz stary na prosto. Widzę, że jest źle, to przystanek zaraz to minie. Już nie przejmuj się, zapnij pasy, nie oglądaj się. Nie oglądaj się. I nigdy nie oglądaj. Wyłączam powiadomienia, noga na gazie, jedziemy dalej. Możesz pomachać tym starym ziomalom, co wyjebali cię na siano. Pamiętaj stary, zawsze tylko by dążyć do swoich marzeń. Nie odbieraj od nich telefonu, zawsze chodzi o to samo. Ja lecę po swoje 200 na godzinę, przed nami czerwone światło. Pokazuję na traku moje skille, no zobacz, już zgasło. Zobacz dookoła miasto, wszędzie alkusy i ćpuny. A jak uchylisz szybę, poczujesz zapach lokalnej żybury. Wszędzie dzieciaki z petami, piwami, kepsami na gastro. Nocą jest tu dziko, a każdy się nieśmiertelny wydaje. O, ziomek się zatrzymuje, wysiadamy, robimy to samo. Nie wiem po co to robię, chyba jeszcze nie wydoroślałem. Jadę tą furą po mieście, jadę, żeby się pobawić. Jadę tą furą po mieście, jadę z moimi ziomami. To nie moje cztery kółka, ważne, że robi wrum. To nie moje cztery kółka, ale za mną jest mój tłum. Jadę tą furą po mieście, jadę, żeby się pobawić. Jadę z tą furą po mieście, jadę z moimi ziomami. To nie moje cztery kółka, ważne, że robi wrum. To nie moje cztery kółka, ale za mną jest mój tłum.